Był kaskaderem i dalej, dalej nim jest.
Jest dziwny.
Siemaneczko, z tej strony Popster, jest dzisiaj ze mną dziwny Klagus, no i Shatino, który dotrzyma towarzystwa tylko.
Nie ma.
Bo nie wierzę, żeby dłużej tutaj z nami pozostał.
Będę bił ludzi.
Dobra, jedziemy.
Tego idziemy.
Czekaj się.
Sprawię ci ból.
Tam nie morda.
Wow.
Idziemy, lecimy.
Kto mnie śledzi? Ale czekaj, Shatino mnie śledzi.
Ty to jesteś.
Ja mam jakąś misję teraz, nie wiem, musimy iść gdzieś.
A masz fajny tatuaż.
Wiem. Mówiłem. O, dostarcz paliwo, dawaj, robimy tą misję, o.
A która to jest misja?
Fajna bluzka.
Ja nie wiem, która.
Z prochu powstałeś.
Już ci powiem, czekaj.
Z prochu powstałeś, bo jest twoja murzynka na tym.
Czekaj. Dobra, no tak, dobra. Jeśli chcecie zobaczyć pierwszy odcinek był u Klagusa.
A który się wrzucał 800 minut, tak.
2 dni się rzucało, 2 dni.
Te.
Ui, nie wiedziałem, że się shiftem tu biega.
Lol. O.
Mam nadzieję, że niezbyt ścina.
Ty, auto da się wziąć?
No pewnie.
Ja potrzebuję broni. Masz. Nie ma to jak pięść.
Pod kółkiem chyba masz broń. Czekaj, dam ci broń.
O, z buta da się. O!
What is going on here?
Masz.
Jak się podnosiło broń?
E.
Nie, F.
No to E albo F.
Dobra, mam dwie pały. Po trzy.
Łoluju.
Ustawka!
Z buta na pysk. Da się tu bić jakoś od góry albo coś? Nie.
Tak.
Tak? Jak?
No wszystko się da. Patrz.
Ale nie wiesz, że jak nacisnę na przykład w lewo, to od lewej, w prawo to od prawej.
No patrz.
Znaczy my możemy, ty nie.
Kurde.
To jasne.
Ale został. Nogi jej uciąć, czekaj, ja jej nogi utnę.
Dawaj, kop!
No, chyba troszeczkę ścina, no.
Leżącego. Ojej.
Mam nadzieję, że to jakoś nie
Jeszcze głowa.
Nie żeby coś, Klagus, ale tyle by wystarczyło.
będzie jakoś przeszkadzało. Zresztą to jest czułość myszki też taka kiepska jest troszeczkę.
Takie trochę śmieszne, bo jak celuję na pośladki, to celownik się tak przykleja, że tak powiem.
Dobra, idziemy dalej, jakiś tam...
Przypadek nie sądzę.
No właśnie, dobra. Dawaj, wyrywamy.
Masz baseballem.
Bumerang, broń mi wróciła, bardzo dobrze.
Ty, powiedz mi, co to są za dwa paski? Jeden żółty, drugi czerwony.
Czerwony to masz HP, a ten drugi to jest ten exp.
Aha, o nie, ale on spada, ten żółty tam.
No ty, to jest exp.
Tak ja muszę obczaić.
Gramy, dawaj. Łap piłkę.
Rzuć, rzuć!
Wow, dobra, ten mnie tak troszkę...
Wow. Trochę mi się ten...
Wow.
Aha! Mogę kopać.
Co wstajesz?
Tu jest energia!
Co wstajesz?
Gdzie energia?
No ta, od machania kijem.
Energię masz niebieską.
Nie wiedziałem.
<laughs>
Co za typ?
Nie wiedziałem.
Patrz, patrz jak ma ryj, Popster.
Wiedział było.
Uważaj!
Zobacz, jaki ten murzyn ma ryj.
Wow. No to wstaje jeszcze, to wstaje, to się rusza. Dobra, tak szczerze, a co to jest za żółty pasek?
Popster, Popster, chodź, chodź Popster.
Ale...
Gdzie?
Chodź coś zobaczyć tego murzyna.
Klagus. Klagus. Chodziło mi, co to za żółty pasek na zombie.
Gdzie na zombie?
Jaki żółty pasek na zombie?
Na zombie ma taki żółty pasek i czerwony.
Grasz w trybie daltonisty?
Nie. Zobacz sobie. Jak będziesz go atakował.
Dobra, idziemy, idziemy, musimy paliwo szybko dostarczyć. Jakieś, tam musimy iść.
Tam do góry trzeba iść.
Dobra, wiem, wiem. O, i znów super woda, o chłopie. Tu to jest woda dla ludzi, którzy
Pływaj!
Chyba
O, widziałeś?
tego, tutaj...
czerwone coś
Ale jest też żółty pod tym.
A to nie wiem.
Nie wiem, ja nie mam żadnego paska żółtego.
Jest, tam się...
Aha, jest, no to jest, nie wiem. Może ich level.
Może armor ich.
Trzeba się bronić? Prawo, co się robi prawym?
Możesz rzucić ją.
Co rzucić? <gasps> Tą pałą! Co ty gadasz?
Olej.
Dawaj mi tu jakiegoś zombie do rzucenia.
Picie ukradł złodziej.
Zaraz rzucę, bo jestem specem od rzucanych broni.
Ja też.
<laughs> Z pecem.
Jak się zaraz odpalę.
A, wyrzuciłem, dobra, spoko. 20 hajsu. Popchnąłem Popstera. Gdzieś jeszcze leżą jakieś.
Ej, chłopaki!
Tak, bo tłukę zombie. Nie mam energii, ale dobra.
Ej no! Fuck yeah. Ciemno tutaj jest troszeczkę, ja tutaj nie wiem, gdzie tu zombie jest już.
O, tu jest alkohol, biorę.
Leżał sobie. A to jak... Ups, coś mnie ugryzło.
Frajerek.
Daj mi go zabić za to.
Zginiesz, marnie.
Bezczelna świnia. Co się wydzierasz? Ty, ona ma nóż w głowie.
Mój.
Czemu masz nóż w głowie?
O, ej,
Wiesz, że możesz rzucać tymi, nie?
Wiem, wiem.
za dużo cukru.
Hej.
Weź go zabij.
Pff. Satino.
Słucham.
Patrz na to.
<laughs>
Piją. Czekaj, rękami to olam.
I masaż trochę. Prawie.
Czekaj, tu patrz, patrz na to.
Moment. To okraś wszystko.
Patrz na to.
Z tobą jesteś tacy.
Czyli, o, to jest ta moja nowa broń, o. Maczuga mocy.
Idziemy się
Dobra, jestem
Okej.
wykąpać?
Dobra.
Gramy w piłkę.
O, tu się woda bije.
Fuck yeah.
Jedno.
Gdzie jesteś?
Ty!
Przysiadujcie na tam w domku.
Głowa mu pękła. Jak stąd wyjść? Schodami.
Akbar!
Nie, bez rabarbaru.
Mam low HP.
Jej, łażę po górach.
Gdzie wy idziecie? Tam trzeba iść. Czekajcie.
Też mam low HP.
Tu trzeba iść, chłopaki. Czemu tak trzeszczy mikrofon, Satino?
A, leżę na ziemi.
Noż kurde, znów mnie popchnął.
Źle biegniecie jak coś, ale okej.
Jak ja biegnę... Dobrze.
Zabiłem dziecko? Nie, to nie wiem.
Jak mam dostać paliwo ze stacji benzynowej, żeby spalić zwłoki. I tu mam jakiś...
A to mi się questy zresetowały, lol.
Próbuję jakiejś broni.
Dobra, ja szukam jakiegoś kurde napoju. Macie jakiś napój?
Ja potrzebuję, ja pada na strzała praktycznie.
Jakiś napój, napój.
Da się otworzyć jakiś ekwipunek tu?
I...
I... Jak się pije?
Czekaj, Satino, ja ci poradnik nagram.
Lady, water. Nie da się tego użyć?
To ty ogarnij ten mikrofon. Bo co chwilę jakbyś kurde coś mielił.
Spokojnie. Nieprawda.
Kupiłem go.
A ja mam kijek z jeszcze kurde tego z Legii, nie?
Obojętnie, byle działo, bo mam czerwony ekran.
Tak, Klagus podbił, to już nic nie ma.
Wypierdzielać.
Po prostu, no ja nie mogę, no. Po prostu nie mogę, no.
No nie mogę. Ale broń dom. Kruczka znalazł.
Furia, furia, furia.
Serio, to jest teraz furia?
Pana, no, problem jest. Nie mam broni.
Patrz, uwaga, uwaga, Heniu biegnie.
Stanie buta na twarz. Weź.
W rodzinę uważaj.
O, boomerang.
Strony.
Ale se zbiorę.
Dawaj łuk, będę łukiem strzelał. Będę łowcą łuku. Ona się odzywa.
Nie odzywaj się. <laughs>
Tutaj?
O, ktoś mnie woła. Wychodź, gościu.
Bieraj.
Okej.
A chodźcie, chodź.
Wchodzimy chyba. Dawaj, dawaj. Zamknij drzwi.
Tu widzę shovel.
Nie, przepraszam, jeżeli są jakieś, nie wiem, takie jakby, nie wiem, przecinki. Nie wiem. Po prostu
Jedynka dwójka nie działa. Jak się wyciąga broń? O, jest już. Dobra. I co teraz?
Hello, my kanister, my friend.
napełniamy karnister, a ja się pójdę napić. O to, no kto tu mi przeszkadza, no? No czekaj, no. Dobra, jestem.
Otwieraj. A tak się otwiera, dobra.
No, otworzyłem ci drzwi.
Dziękuję.
Gościu, jesteś za gruby na to przejście.
Proszę.
Nie wolno tak stać w przejściu. Jeszcze sadki masz, prawie jak Satino na... No prawie, prawie, prawie nalewasz, no.
Czekaj, <laughs> Sadino. A ty węgiel rzucać, a nie stoisz.
Tak się tutaj patrzę, tutaj coś sprawdzam.
A mamy tam biec. Włącz dystrybutory. Ja idę włączyć. Ale chodź ktoś ze mną, bo tam na pewno ktoś będzie.
No tam jest taki gruby.
O, to.
Bodajże.
Padam na strzała, ale okej.
Idę, idę, idę. Dobra.
Mam jednego grubego. Co wy robicie?
Satino.
To się robi tak.
No.
Odejdź, grubasie.
Oj.
Ja to zrobię tak.
No, Cwelu!
<laughs>
Ty ułomny jesteś. Ułomny i rudy. A Popster, patrz, przeszedł.
Tu się da po siatce wejść.
Wejdźcie do środka, tam w środku macie tego drzwi.
<laughs>
What is going on here?
Lol.
Dobra, nie?
Czemu mi kłamiesz? Ja jestem buntownikiem, ja tak nie chodzę. Co chcesz z patelni?
Ja ci mogę zrobić patelnię, człowieku.
O, napój energetyczny, dziękuję.
Co to jest?
Co to jest?
Człowieku, coś się wydarło, mówi: uciekaj, Shatino jest niedobry.
Dobra, dawaj, wbijamy niego. Dawaj.
Patrz, jeszcze rodzinkę zawołał, nie?
Ole mi wyrypał strzała.
No właśnie mi też, człowieku, poleciałem.
Rzuć go czymś, rzuć go!
No kurde, jeszcze mój nóż ma tam wbity, no.
Rzucaj go czymś, rzucaj go. Shatino, klepiesz go. Wszystko sam muszę robić.
Chyba ja.
Dobra, nowy poziom.
No, gdyby nie ja, to byś nie przeżył.
No właśnie.
Czemu rozwali? O!
A to jest zombie, znowu mnie zaatakował, free.
Taki kozak.
Tu macie napoje, coś ten.
Ale level wbiłem.
Ja chcę, bo ja zaraz umrę. Gdzie jest napój?
O!
Tu masz napój. Co ci mamy?
Gdzie ten? Tu na dole? Energy? O dobra, super, dzięki.
To.
Dobra.
O, Kastedzi. Czekajcie, co muszę ten level dodać. Shatino, ogarnij się.
<laughs>
Co ty chcesz? Jak się broń zmienia?
Dobra.
Przed chwilą się pytałeś.
No kół nie działa.
No kółko!
A kółko, ty kurde.
Scrollam czy coś.
Nie działa kółko.
Ło, kurde!
Trzeba nacisnąć. Nie działa kółko, mówię ci.
Co za dyki.
Dobra.
No tylko łopatę mam, a gdzie jest brask, nuc, kles?
Włączyłeś dystrybutory?
Wciśnij sobie i...
A, piąty poziom potrzebny.
Dobra.
Włączyłem.
O fuck! To jest...
Ej, tu jeszcze... A tu!
O, nowy poziom, lol.
Otworzyłem drzwi.
A jak się napełnia, panowie?
Itemki do zebrania. Tu jest auto. Idę do auta. Ja będę prowadził. I czemu to z prawej strony jest?
A to jest...
Rozjedź go. No fajnie, Popster prowadzi auto, naprawdę?
Dobra, tu nalewam.
No tu jeszcze musimy być.
Zabij gnoja.
Byście mi pomogli, nie? Jak tu nalewam.
No właśnie, no to nalewaj. Ej, tutaj jakiś gościu wbił, chłopie, co to za typek jest? To już od ciebie chyba, nie?
Jestem offline. Lecę.
No kurde, co tu?
Dobra, niech sobie będzie.
Gdzie wy jesteście? Tu.
Co niech się będzie, niech sobie stąd idzie, co ty? Będzie nas spowalniał, kurde. Można go jakoś stąd wywalić, czy nie?
Nie no.
Idę wsiadam na pakę. Jak się wsiada na pakę?
Trzeba karnistry na paki dawać, downy.
To ty no.
Kurde, nie da się. Jak mam wsiadł na pakę?
A ty łomny jesteś.
Znaczy, no nie można, no.
Karnistry na pakę trzeba.
Nie mogę odłożyć. Fy.
No jakoś odłożyłeś, no.
To się po chwili robi chyba.
Ja odłożyłem.
Dobra, odłożył, dobra. Ile mamy ich mieć?
Nie wiem.
Jeden wystarczy?
Tak.
Chyba.
Dawaj, jedziemy. Jakiś kurde tutaj towarzysz do nas dołączył. Nawet go nie znamy, pewnie jakiś ocalały.
Gdzie mamy jechać?
No... Ja ci powiem.
A tu coś jest do zebrania, ty.
Poleć.
Dobra, to gdzie jedziemy?
Czekaj.
A tu, okej.
A, musimy teraz wrócić tamtąd, co żeśmy tego.
Sorry.
Klagus, mam chorobę lokomocyjną.
O, ale nie mogę skręcać, ty.
Chyba B. Jakaś wariatka do nas skoczyła nam na maskę, nie?
Prawie.
Pamyka moja. Dawaj.
O, dupsko.
Pan.
Super.
Zamknął.
Dalej może przejdźmy piechotą.
<laughs>
Dobra, ty lepiej nie prowadzisz, więc tak się mówię.
No. <laughs>
Oj, przepraszam.
Przepraszam panią, tak.
Umyć panu okno.
Tylko najpierw je pozbieraj.
Dobra, ja pierdzielę, Boże.
Ja radzę uciekać.
Klagus.
Tak?
Ciekamy.
Czemu uciekacie?
Nie, nic. Połóż tutaj.
Babcie kanister.
Karnister.
Kanister, dobra, niech ci będzie.
Chodź tu, tutaj, tu.
Co ty za elektryczną pałkę masz? To nie ty, nie, to Tomwert.
Znowu mi to zmieniło.
Tutaj, chodź tu, tutaj masz coś, tutaj jest, tu. Patrz, tutaj.
O, auto. Strzelamy. Dobra, milcz.
Get the fuck.
Może być, człowieku? No chodź tu.
Gdzie to tutaj jest? O, podejdź.
Obok ciebie stoi.
Mówiłem właśnie, kurde, będzie nas spowalnił. O, patrzcie. Palimy na stosie.
Wziąłeś kiełbaski?
To on chyba kogoś z rodziny pali.
No.
Bo on płacze. Trzeba się połączyć w cierpieniu.
Nie.
Tak.
Minuta ciszy, cicho.
Nie.
Już.
Dobra, koniec.
Telefon, kurde. Co, już koniec? Już?
Za dużo tego dobrego.
No to by było na tyle. Następny odcinek prawdopodobnie u Klagusa.
Tak.
Dokładnie.
Bo ostatnio to będzie tylko taki naprawdę taki towarzysz tylko.
Gość specjalny.
Dobrze. Ja jestem gościem specjalnym.
Więc do zobaczenia, cześć w kolejnym odcinku. Z wami byłem ja, był Klagus i Shatino duchem.
Nieprawda.
Cześć.